Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Pewnie jesteście już znudzeni ilością sto dwadzieścia pięć, e, jaką Was po prostu bombardujemy. U nas sto dwadzieścia pięć to jest taki zdecydowany konik pojemnościowy. No ale raz na jakiś czas, no my sami też jesteśmy spragnieni większych pojemności, e, chociażby trochę większych pojemności. Więc to, co stoi za mną, to jest maszyna, którą możecie się poruszać na kategorię A dwa, e, czyli motocykl zblokowany do trzydziestu pięciu kilowatów, a właściwie ten, który za mną stoi fabrycznie z taką mocą, e, po prostu wyszedł z fabryki. No i co? Zobaczcie, co dla Was przygotowaliśmy. Na pewno jest to jeden z tych pewniaków, e, dla tych, którzy nie chcą się rozczarować. No i zobaczcie, być może właśnie to ta maszyna niedługo pojawi się u Ciebie w garażu.
Honda C B, y, no z przyzwyczajenia już chciałem powiedzieć sto dwadzieścia pięć, C B pięćset F z rocznika dwa tysiące siedemnastego, czyli ten pierwszy model już po lifcie, który się wyróżnia ledowym, e, ledowym oświetleniem już tak naprawdę. No tutaj mamy z przodu pełne światło L E D i postojówki i światło główne, z tyłu tak samo. E, motocykl z siedemnastego roku, ale no to, co, tego moto-, co ten motocykl absolutnie wyróżnia, no to zobaczcie, co się dzieje, jak przekręcimy kluczyk. dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt kilometrów od nowości. I to jest sto procent autentyczny przebieg. My taką gwarancję przebiegu napiszemy Wam na fakturze. Dodatkowo to jest motocykl całkowicie bezwypadkowy. Eee, naprawdę udaje się czasem jeszcze takie motocykle znaleźć. Co prawda, e, pewnie jest on jeden z tych droższych w polskim internecie niż z tych tańszych. E, no ale coś za coś, jeżeli chcecie mieć tą gwarancję, że to jest motocykl dziewiczy, bez żadnej, e, bez żadnego wydarzenia, prosty, bezpieczny i tak dalej, no to to jest właśnie jedna z tych sztuk. No i przebieg dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt od nowości, no tu mówi sam za siebie, ten motocykl jest praktycznie nowy pod względem eksploatacyjnym. Co ciekawe, ma jeszcze oryginalny komplet opon, no bo w sumie czemu by miało, czemu by miałoby się wymieniać po takim małym przebiegu, ale te opony są naprawdę do zostawienia, ładne, niesparciałe. Mają jeszcze tutaj, jak się dobrze przyjrzymy, to zobaczcie, są takie paski jak od nowych opon. No tarcza tak samo, przód ok. Myślę, że tu w ogóle nie ma co się rozkliwać nad nasi-, tym, tą, tą eksploatacją, no bo przy dwu tysiące sześćset przebiegu to jest po prostu wszystko fabryczne, od nowości jeszcze nie wymieniane. Jedyne, co zostało zrobione, to, to oczywiście serwis olejowo-filtrowy. Macie zalany go, go ten motocykl Motulem siedemset. No i tak naprawdę tyle. Ten motocykl jest bez najmniejszego wkładu. Co więcej, dodatkowo macie go wyposażonego w crashpady R G. I tak naprawdę jedyny, jakbyśmy cały ten motocykl przejrzeli, ja mówię Wam to naprawdę fajnie, rzetelnie, bo my sobie sami też nie lubimy robić, nie lubimy robić wycieczek, a na tą chwilę myślę, że dziewięćdziesiąt procent naszych sprzedaży jest, można powiedzieć, online, czyli możecie sobie taki pojazd do siebie zamówić. Wystarczy, że zadzwonicie, powiecie, skąd jesteście My Wam przez telefon transport takiego motocykla wycenimy. No i Wy z góry płacicie tylko za sam transport, czyli tak naprawdę Wy nie kupujecie z góry motocykla zdalnie, tylko po prostu zamawiacie sobie transport takiej maszyny pod Wasz dom. Z góry płacicie sam koszt dowozu. My do Was przyjeżdżamy, Wy sobie go na miejscu się pod domem oglądacie, sprawdzacie, testujecie po swojemu, jak tam sobie życzycie. No i jeżeli Wam pasuje, no to dopiero wtedy płacicie za sam motocykl, więc myślę, że to jest taka opcja naprawdę fair w obie strony. Więc jedyną, jedynym ślad na tym motocyklu, jaki może się y, po prostu być, no to zobaczcie na tym właśnie y, crashpadzie, który tutaj jest. Macie taki delikatny stempelek, tak jakby on się po prostu może komuś wywrócił, no ale jakby wszystko przyjął crashpad, więc na żadnym elemencie nie widać, a to są wszystkie elementy jego oryginalne od nowości, niewymieniane i tak dalej. No i tu na błotniku macie taką mikro, mikro pęknięcie, to niżej to jest ryska, no ale no umówmy się, z odległości tego po prostu nawet nie widać, to jest absolutny banał, no ale cały motocykl prezentuje się naprawdę, myślę, że na, jak powiem, że pięć na pięć albo dziesięć na dziesięć to wcale nie skłamię. Wiem, że w internecie brzydkich motocykli oczywiście nie ma, są same właśnie takie rodzynki, no ale e, tak jak wam wspomniałem, nie lubimy sobie robić wycieczek. Wierzę głęboko, że jak przyjedziemy do Was pod dom, to ten motocykl Wam się po prostu spodoba i nie będzie się do czego przyczepić, bo tak też po prostu jest. Absolutnie pewna, sprawdzona maszyna, przejeżdżaliśmy się nią, można śmiało puścić kierownicę, jedzie jak po sznurku. No ale to po prostu widać, no to po prostu cieszy oko ten motocykl, każda śrubeczka, każdy element, no to po prostu jest świeży. Jak na siedemnasty rok, no to naprawdę wygląda bajerancko. No ale co, no dość chwalenia, przekręcamy kluczyk, kluczyki są dwa. Oczywiście my za Was przygotowujemy komplet dokumentów do rejestracji, czyli już motocykl przyjeżdża do Was z przeglądem technicznym i tak dalej. Zobaczcie, jak te światła LEDowe fajnie się odcinają. Długie, krótkie, mryganie, kierunkowskaz, drugi, opcie z tyłu, się drugi z tyłu. Pozycja przy okazji z tyłu LEDowa także, podświetlenie rejestracji, klakson, światło stop, przedniego hamulca, światło stop, nożnej dźwigni. No i powiem Wam naprawdę, że idzie się zaskoczyć. Nie wiem, do kogo ten motocykl finalnie trafi, ale dwa cylindry przy tej pojemności naprawdę potrafią bardzo fajnie chodzić. Według mnie tutaj, jeżeli wstawimy akcesoryjny wydech, a my już wielokrotnie miewaliśmy jakieś tam Hondy C B R pięćset właśnie z customowymi tłumikami, no to wtedy ten motocykl tak fajnie ryczy, on tak fajnie zawsze strzela. Wszystkie te dwucylindrowe motocykle na A dwa, typu właśnie jakieś tam Ninja sześćset pięćdziesiąt z Kawasaki, e, czy tam Yamaha M T zero siedem nawet, to to wszystko chodzi bardzo, bardzo fajnie, jest taki komfort pracy. No a Honda w ogóle słynie
Z takich silników, które ładnie dla ucha pracują, nie słychać w nich koszu, ko, koszy sprzęgłowych i tak dalej, więc naprawdę mega fajna maszyna. Na początek jest super, bo ona też wbrew pozorom gabarytowo wydaje się być duża, ale ma bardzo nisko fotel, przez to nawet jakaś tam niższa osoba dobrze się na tym motocyklu czuje. Więc to jest jeden na pewno według mnie z tych niższych motocykli. No i A B S ma na dwa koła, przód, tył, więc to też na pewno na plus dla jakiegoś tam adepta. No i zobaczcie, jak to chodzi. Nie ma wstydu. Absolutnie nie ma wstydu. Ładny, fajny, sprawdzony motocykl. Gwarantujemy, że przyjeżdżając do Was po prostu będziecie z niego zadowoleni. Chłodnica ładna, oryginalna. Silnik z tej strony tutaj. Także idealnie. Tutaj właśnie się zastanawiam, czy tu przypadkiem nie ma też zestawu obniżającego. O, chyba jest. I właśnie przez to też ten motocykl tak bardzo nisko siedzi. Więc... Tak, tak, to jest akcesoryjny, yy, akcesoryjny tutaj yy, yy, kości zawieszenia obniżające, więc ten motocykl można powiedzieć, że jest obniżony, bo dlatego też się tak nisko na nim siedzi, więc osoby yy, niższe będą miały tutaj na pewno yy, duży komfort jazdy. No i ten przebieg, bo to jest dwa sześćset, robi robotę na pewno. Proszę wam z drugiej strony jeszcze. No, zobaczcie, tutaj jest nawet jeszcze e, folia na tablicy znamionowej. Oryginalnie. No i co, jakbyście mieli jakiekolwiek pytania, to śmiało do nas dzwońcie, pytajcie, jesteśmy do waszej dyspozycji. Mam nadzieję, że wkrótce się usłyszymy, może nawet zobaczymy, więc trzymajcie się ciepło. No i hej, lewa w górę.